Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku wagi na miesiąc czerwiec. Bardzo proszę, przeczytajcie opis, ja zostawiam tam kilka informacji ode mnie dla Was, szczególnie jeżeli macie wątpliwości, jak odebrać to czytanie, bo nie jest to wyrocznie, nie są to możliwe zdarzenia. Słuchajcie, moi drodzy, chciałabym powiedzieć, że... Że co? Że jest słońce w bliźniętach. To jest znak powietrza, jak Wy, więc ja liczę, że będą same piękne energie dla Was, lotny umysł. <laughs> Ale zobaczmy, talia, którą dla Was wybrałam, to Tarot of Mystical Moments i już teraz sprawdzamy waga czerwiec. Wagi w czerwcu. <clears throat> Pięć kielichów, cesarz, kapłanka. Hmm, ciekawie. Dobrze, drogie wagi, wy w miesiącu czerwcu cztery kielichy. Czego będzie mniej, co odchodzi do przeszłości? Umiarkowanie. Czego będzie więcej, co nadchodzi zatem? Paź denarów. Co jest wyzwaniem w tym miesiącu dla Was? Kapłan. Co robić? Odpowiedź na to wyzwanie? Cesarz. W tej talii jest podwójny cesarz, w, w, powiedzmy w kobiecej wersji męskiej. Dobrze, szan... nie, przepraszam. Najpierw zobaczmy rezultat potencjalny, z jaką energią możecie wejść w lipiec. Królowa buław. Mm, szansa tego, y, tego miesiąca dla Was, czerwca, dziesiątka kielichów. Zagrożenie miesiąca, dziewięć kielichów. Dobra, zacznę od tego, że pierwsza sprawa, jesteście znużeni i zniechęceni. Takich Was widzę w czerwcu, że za długo sprawy stoją w miejscu pewne. Albo po prostu za długo się nic nie dzieje, bo umiarkowanie. Wcześniej Wam to odpowiadało, że mamy tę stabilną rutynę, tak mi się tutaj zaznacza, natomiast czwórką kielichów możecie zacząć marudzić. To jest karta znużenia, znudzenia, niechęci. To jest karta, która mówi mam dość, nie chce mi się, mam focha na życie, na to, co się dzieje, no nie jestem zadowolony, zadowolona, czuję się troszkę nawet e, taki brak, niezmotywowany, niezmotywowana, nie ma tu satysfakcji po prostu, jest niezadowolenie. I Paź denarów to jest karta, która mówi, trzeba się rozejrzeć za czymś nowym. Czy nowa praca, czy nowa pasja, nowe umiejętności rozwinąć. I to jest najważniejsze w tym miesiącu. Jeśli chodzi o znaki, macie barana dwukrotnie, jest byk na wyzwaniu i do przeszłości nam tutaj strzelec się odsuwa. I już patrzymy. Zacznę od tego umiarkowania, bo powiedzmy to jest stabilna sytuacja, paź denarów, dokładnie, czyli ja jestem w stabilnej pracy, w stabilnym mieszkaniu, po prostu jest rutyna jakaś, tak? Natomiast najwyraźniej Wam w tym miesiącu już to nie wystarcza. I to jest ta czwórka kielichów, tak jak powiedziałam, to jest niezadowolenie, znudzenie, dziewiątka <laughs> kielichów, która jest tutaj w zagrożeniu, czyli ja już nie czuję satysfakcji.
Ja czuję się nawet niezadowolony, niezadowolona, powiedziałabym. No i właśnie, ja bym powiedziała tak, dziewiątka kielichów to jest karta, która mówi niezależnie od okoliczności, ja czuję się dobrze. Wy macie zagrożenie miesiąca dziewiątka kielichów, król kielichów, brak spełnienia, brak zadowolenia, czy to z relacji romantycznych, czy ogólnie wewnętrznej satysfakcji brak. Dziesiątka kielichów jest waszą szansą i ja się zastanawiam, czy to jest kwestia zakończenia relacji, czy po prostu zmiany towarzystwa, czy wyjścia do ludzi. No, wyjście do ludzi, ewidentnie, bo tutaj z jakąś kobietą, tutaj mężczyzna może w negatywie na was wpływać, kobieta w pozytywie. Wszystko kręci się wokół kielichów, czyli nasze emocje, nasze odczucia. Nie, niezależnie od tego, co się dzieje naokoło, ja nie czuję się dobrze, tak? Jestem znudzony, nie czuję satysfakcji, nie czuję się zadowolony. Zadowolona. Waszą szansą jest wyjść do ludzi, znaleźć sobie przyjaciela, przyjaciółkę, spędzić czas z ludźmi. Bo wydaje mi się, że wy sami ze sobą jesteście troszkę już znużeni. I tutaj nie ma tego zadowolenia takiego wewnętrznego. Król kielichów jest taką kotwicą. On potrafi sam siebie, prawda, tak jakoś zakotwiczyć w tym poczuciu szczęścia. Tutaj tego brakuje i tak jakby to mogło przyjść z jakąś kobietą, przyjaciółką, może terapeutą, może być i tak. Bo, jest, bo jesteście w takim funku trochę. Nie jest to nic poważnego, tu nie ma, tu się nie dzieją złe rzeczy, to jest na poziomie emocjonalnym znudzenie po prostu. Paź denarów to są te nowe możliwości. Czwórka mieczy. Pokazuje mi się, że niekoniecznie to muszą być nowe sprawy. Być może warto odświeżyć to, co kiedyś sprawiało nam satysfakcję, bo tu jest na przykład powrót na studia, czy jeszcze jedno podejście do jakiegoś kursu. Coś, co było w zastoju. Paź denarów mówi, może warto temu się ponownie przyjrzeć, czy to dotyczy waszej pracy, czy nie. Bo czwórka mieczy mówi, że albo was to z tego funku wyrwie, e, z tym paziem denarów, albo to jest coś, co, czego już próbowaliście, co już tutaj y, działaliśmy kiedyś, tak? Uczyliśmy się, coś próbowaliśmy robić praktycznego, więc być może warto do tego powrócić albo znaleźć coś nowego, co was z tego zastoju wyrwie, bo jesteście w zastoju, to znaczy nie jest źle, bo sytuację macie ułożoną, tak mi się wydaje, zawodowo i tak dalej, natomiast no jest znudzenie i ja się nie dziwię, bo wiecie, no słońce świeci, idzie lato, no chce się żyć, tak, więc teraz często się łamie rutynę <laughs> w tym momencie, o ile na jesień czy zimę nam tak nie przeszkadza, to to już jednak wiosna, lato robi swoje. I teraz tak, wyzwaniem jest kapłan, odpowiedzią jest cesarz, czyli kapłan. Kapłan to jest wiedza o sobie, wiedza o wszechświecie, to, to są te nasze zasady, tak? Słuchajcie, no zawsze kiedyś tak, no nadal trochę, jest głowa państwa, no i Kościół jakby ma większą rolę w tym, prawda? Że zawsze biskup, a później, czy biskup, czy tam papież, a później ten cesarz. No właśnie, no bo tylko, że ten biskup czy papież, on tam nic nie robi, on tylko ma wiedzę, on tylko naucza, a cesarz bierze i zaczyna działać na podstawie, prawda, powiedzmy Pisma Świętego. Powiedzmy, tak? No i właśnie, to jest to. Jakby wyzwaniem jest, ja rozumiem, czego chcę, zdobyć wiedzę o sobie, o swoich pasjach. Natomiast Odpowiedzią na to wyzwanie, żeby czuć zadowolenie, to nie możemy tylko czytać, tak? To my musimy zacząć robić. I to już jest cesarz, czyli ja zaczynam swoje przekonania stosować w praktyce i dzięki temu no, przestaję się nudzić, nie? No, kapłan to jest ta wiedza. Królowa Mieczy, wasza karta. Wiedza o sobie, wiedza o tym, co mnie spełnia, co jest dla mnie. To jest ważne, słuchajcie, nie bójmy się przyznać. Niewiele osób, mm, szczególnie z, z dysfunkcyjnych rodzin, gdzie dzieci nie miały szansy być dziećmi, powiedzmy, wiele osób takich nie ma pojęcia, co lubią robić. Są dorosłymi już osobnikami i mają poczucie, że nie mają pasji, nie wiedzą, co lubią robić. To jest ten moment, zdobyć wiedzę o sobie, co sprawia, że ja czuję się usatysfakcjonowany, usatysfakcjonowana. No i co z tym zrobić? Cesarz. No po prostu zrobić. Zastosować te przekonania w praktyce. Ja też mam wrażenie, pokazuje mi się dla Was jakby rozmowa z kobietą, że może być kluczowa, z psychologiem, z terapeutką. Coś takiego się tutaj rysuje. Osoba, która jakby... Bo to jest jakby praktyczne wprowadzenie tego porządku. Macie tutaj barana mocno zarysowanego. Czyli ja już działam, tak? Ja sobie tworzę przestrzeń dla siebie w tym moim domu, w tym moim królestwie, które jest dla mnie dobrą ostoją, gdzie czuję się dobrze i to jest ta czwórka buław. I spokojnie jest dobrze, bo ja tutaj robię to, co chcę. Natomiast najpierw trzeba zdecydować, czy wy w ogóle w obecnych warunkach, nie wiem, w domostwie macie szansę to zrobić, czy na przykład wasi partnerzy są wspierający, czy nie. I postawić na siebie, to jest swoja niezależność, ale mam wrażenie, że ten cesarz z tego chaosu robi porządek i czwórka buław to już jest to spełnienie w tej pasji, tak? To jest zadowolenie. Zatem tutaj wiedza to jedno, ale należy w praktyce stosować swoje przekonania, bo ja nie wątpię, że wy tę wiedzę macie. No i w rezultacie macie królowy, królową buław i to jest jakby konkretna osoba, kobieta najprawdopodobniej, która mam wrażenie, że może wam tutaj pomóc, ale to jest też baran. Tak? I to jest królowa buław. Ona ma wiedzę o sobie. Ona wie, czego chce i ona działa. To już nie jest tylko to wiem, ale po prostu buławy to działanie, prawda? Trójka kielichów. Nie, tu chodzi o konkretną osobę. To jest tak, jakbyście musieli znaleźć sobie towarzystwo. Mi się pokazuje, że w tym miesiącu to niekoniecznie po drodze wam będzie samemu, bo i tu chodzi o przyjaciół, tu chodzi o rozrywkę, tu nie chodzi o związki, absolutnie nie, bo karty pokazują, że jakby, że wy może macie teraz taki etap, może nie, że spędzacie dużo czasu w pojedynkę, nie wiem, ucząc się o sobie, przerabiając pewne rzeczy i tak dalej. Natomiast karty pokazują, że tutaj to towarzystwo jakby jest konieczne, powiedziałabym, w tym miesiącu. Że to jest to, żeby się zabawić, żeby wyjść do ludzi i tutaj z tą kobietą, mam wrażenie, że o kobietę chodzi, to może być przyjaciółka, siostra, nieważne. Z tą osobą przychodzi rozrywka. Wam po prostu brakuje rozrywki i wydaje mi się, że w tym miesiącu sami sobie jej nie zapewnicie. To znaczy tak, możecie robić to, co lubicie i tym się zajmować, ale wydaje mi się, że szczęście jest prawdziwe, kiedy się je z kimś dzieli. I to jest to, tutaj jest potrzeba przyjaciół po prostu. No, więc ja bym powiedziała, że to są więzi i to są sprawy, na których warto się skupić, żeby trochę przyjemności, ta trójka kielichów to jest taka karta radosnych chwil, żeby to wnieść po prostu w to swoje życie i wyrwać się z tego znudzenia. Tu nie ma poważnych energii, tak wam powiem, także to są, tak po prostu szukamy rozrywki dla siebie, więc to nie są jakby jakieś trudne sprawy, nic z tych rzeczy.
Przeczytam Wam znaki, które się jeszcze pojawiły. W pozytywie rak, tutaj skorpion niekoniecznie w pozytywie. Macie wagę, yy, to jesteście Wy. Resztę znaków już czytałam. No, to co, to tyle. Jeszcze co tu na spodzie jest? Rycerz mieczy to też jest osoba, która ma lotny umysł, wiedzę o sobie, ale ja mam wrażenie, że tutaj brakuje w tym mm, miesiącu, tak, takiego, tej motywacji, uporu, tak, brakuje tego, ale powiedziałabym przyjemności po prostu, zabawy i to jest to, na co warto postawić, żeby trochę wyluzować, żeby znaleźć ludzi, którzy nas odciągną od, od jakiegoś takiego, może od samotności, może od znudzenia. A z kielichów w tej talii, więc ja wiem, że te inspiracje na pewno macie szansę znaleźć. To tyle. Dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.